Kontynuujmy sobie przygodę. E, jak to wygląda na mapie? My mieliśmy iść dalej gdzieś? Tak. E, a grywasz przed pracą i po, czy tylko z rana? Wiesz co, jak mam na rano, tfu, jak mam na popołudniu do pracy, to gram sobie przed pracą. Przynajmniej teraz, kiedy mam to daily. Normalnie wygląda to tak, że przed pracą w tygodniu rzadko się odpalam, raczej w weekendy, nie? To daily jest takim um, tutaj wyjątkiem. E, a jak mam na rano znowu, to teraz w trakcie daily odpalam się koło siedemnastej. E, no i czasami jak nie ma daily, no to też się odpalam tam koło siedemnastej, nie? Ale raczej to jest bardziej, jeżeli chodzi o granie i streamowanie, to jest e, takie bardziej weekendowe, nie? Bardziej tam piątek, sobota, niedziela. Dobrze, musimy iść dalej i zobaczymy coś. Może przejdziemy przez to miasteczko. Może coś tam się wydarzy. No, chyba się nic tutaj nie wydarzy. Dobra, mamy znacznik.
Pomrijcie, Nilfgaardczycy!
Oho.
Z bogami nie wygracie! Bogi się mieczy i szabli nie zlękną.
Coś jeszcze? Jesteś w stanie mi tu powiedzieć?
Świętokradcy, poganie, bałwochwalcy, co słońcu się kłaniają.
Popalili. Dobra, musimy iść dalej. Bo tutaj raczej się nic nie dowiemy. Zapisywanie gry, pewnie coś się zaraz wydarzy. Możemy podnieść morale. Cyk, morale podniesione. Dobra, i możemy iść albo tak, albo tak. Pójdziemy chyba sobie naokoło. Chyba nawet musimy iść naokoło, bo tutaj nie ma przejścia. Królowo, na drogę osunęła się ziemia, blokuje przejazd. Może rozkazać żołnierzom uprzątnąć osuwisko. Ale miej na uwadze, że są zmęczeni marszem i walką. O, może tak. Wydaj każdemu po złotej monecie, to zaraz zapomną o zmęczeniu. Dobra, osuwisko ogarnięte. Osuwisko ogarnięte. Jesteśmy coś tu...
W życiu tylu zbrojnych nie widziałam. A każdy w czarne blachy zakuty, w hełmie skrzydlatym.
Dobra, czyli Nilfgaard już tu przecho- O, tu się coś dzieje. Zostawcie tego trolla.
Niebo przeciął nagle ciemny kształt. Królowa odruchowo zasłoniła się tarczą, przekonana, że jej oddział znalazł się pod ostrzałem nilfgaardzkich katapult. Kiedy jednak pocisk rozbił się o drogę, okazało się, że była to pusta beczka.
Strzelają w nas beczkami? To jakieś żarty?
Nilfgaardczycy nie słyną z poczucia humoru.
Jakieś żarty?
Odparł Reinhard. Meve stanęła w ostrogach, wytężyła wzrok i zaśmiała się w głos. Okazało się, że beczkami ciska wcale nie katapulta ani trebusz, lecz rozjuszony skalny troll. Do furii doprowadziła go grupa nilfgaardzkich żołnierzy. Rozbili obóz przy jaskini, którą potwór obrał sobie za dom.
Dalej. Pomóż trollowi, oczywiście. Walić ten Nilfgaard.
Troll czy nie,
Powiedziała królowa, dobywając miecza.
nikt nie zasługuje na śmierć z rąk Nilfgaardczyków. Za mną!
Będziemy pomagać trollowi. Dobrze. Musimy iść chyba w atak bardziej. Atrapa nam się przyda. Zadaj wszystkim, zadaj wszystkim. To się mega przyda. Rozmieszczenie. Wezwij wszystkie egzemplarze tej jednostki. Mamy piechurów. Dobra. Kusznik. Wzmocnienie jedno sobie zostawimy. Nie, to nie, to nie. To nie.
Jarm! Esatuwen! Havean!
Dobra.
Chronić trolla!
Dobrze. E, wygraj bitwę, nie pozwalając, żeby sklep zginął lub został schwytany. Żeby został schwytany. Dobrze. Na początku co dwie tury, jeśli suma sił obu sąsiadujących jednostek jest parzysta, zadaj wszystkim jednostkom w przeciwnym rzędzie jeden punkt obrażeń. Następnie przenieś do drugiego rzędu, jeśli jest nieparzysta, zadaj wszystkim jednostkom w tym rzędzie z tą jedną, łącznie jeden punkt obrażeń, następnie przenieś... Ej, to on nam będzie zadawał obrażenia? Dobrze to rozumiem? Dobrze, e, zagrajmy sobie tak na początek.
Eee, trzeba było słuchać mojej baby.
No i już użyjmy zdolności Meve. Okej, i koniec tury.
Dobrze. Reynard na koniec. Dobra, rozegramy sobie tak.
Mordę!
Rozegramy sobie tak. Rozegramy sobie tak. Zagramy sobie jeszcze tak. Cyk. Koniec tury.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Dobra, oni mocno tu go atakują. Kusznicy to jeszcze nie jest dobra pora. Ty, a jakbyśmy... Możemy... Nie możemy ściągnąć trolla. Już myślałem, że możemy ściągnąć trolla i po prostu nie mieć z nim problemów. Ale to by było chyba za proste, nie?
W kółko to samo.
Dobrze, tu już możemy zacząć coś zadawać, ale jeszcze poczekamy. Mhm.
Sześć! A!
Mamy swoje czekanie.
Pani, ten troll jest nieobliczalny. Mądry wybór.
Zaraz sprawdzę. Chyba nawet muszę go wzmocnić, bo... Bo zaraz go rozwalą. Mm. Dobrze. Aha, ja już wzmocniłem sobie trolla, użyłem karty. Pasowałoby coś w końcu zadawać obrażenia, ale szkoda mi tych obrażeń. Tu zadamy po jeden. Za mało ich stoi, ale możemy sobie... Dobra, już wezwałem.
Wskaż mi cel.
Stało się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć punktów obrażeń możemy zadać. Cztery. Dobra. Reynard potem ogarnie temat, jeszcze raz będziemy mogli ich użyć.
Gloir Enkercer!
Mocno atakują tego trolla.
Marnuje się w wojsku.
Dobra, i teraz troll zada tu obrażenia. No trochę niedobrze.
Kiedyś byłem myśliwym, ale pieniądz gorszy.
Ajajaj, go mocno atakują. Dobra, idźmy dalej.
Arbalest, na twój rozkaz.
Mm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem punktów obrażeń możemy zadać. No to zadamy je tu. Zadamy je tutaj. Musimy zagrać jakąś kartę. Myślę, że zgarniemy sobie cyk. Mewę. Przydałoby się chyba jakieś wzmocnienie dla tego trolla, nie? Wzmocnij najsłabszą, a nie, bo on ma sporo. Dobra, zróbmy tak. Koniec.
Najlepszy towar jest w Zerrikanii.
Oho, przejęli. O nie, o nie, o nie. Troll za bardzo obrywa. Musimy coś wykańczać. Którzy jeszcze zadają obrażenia?
Pancerz ich nie uratuje.
trzy, cztery, pięć, sześć. sześć. Dobra, atakujemy tu. Koniec. Może się uda.
Nilfgaard!
Raz. Może być mocno ciężko.
Lyria!
Cyk. Czuję, że ten troll zaraz zjedzie. Za mało ulepszeń wzięliśmy. Ma tylko trzy punkty, bardzo mało. Okej, nie dostał obrażeń.
Kompania, naprzód marsz!
Wystarczy jeden strzał.
Raz za wozy, raz na kozy.
Dobra, pasujemy, bo tu się zaczyna robić niebezpiecznie.
Ludzie dobre pomogły.
Dobra, udało się. Ale było bardzo blisko, żeby ten troll zginął.
Lyryjczycy rozbili nilfgaardzki oddział. Troll przyglądał się ciałom najeźdźców w głębokiej zadumie.
Czarne człowieki są niedobre.
Dobrze mówisz, trollu. Nasz kraj został podstępnie zaatakowany.
Czarne człowieki są niedobre, bo twarde. Dużo zbroja, dużo żucia. Może chcesz trochę?
Myślę... Myślę, że yy, tak, ogólnie, ogólnie masz rację jak najbardziej tutaj. Tylko nie wiem, czy zauważyłeś, jakbym nie spasował, to on by zaczął mógł, za, zadawał sobie sam obrażenia tak samo w cały rząd, nie? Jakbym wyrzucił chyba za dużo kart, to on by sam się rozwalił.
Okaż szacunek, trollu. To twoja królowa.
Witaj, twoja królowa. Ja jestem sklep.
Spokojnie, Reinhard, poradzę sobie. Sklep, mówisz. Bo coś sprzedajesz?
No, dzięki, dzięki, że byłeś. Na razie, miłego grania.
Nie, bo jak jestem zły, to w sklepie. A y, sprzedajesz. Co to takiego?
To znaczy... Hmm, wymienić jedną rzecz na drugą. Z zyskiem.
I troll też tak może wymieniać?
Ech. Zgodnie z zapisami Magna Carta Libertatum przedstawiciel każdej rasy ma prawo.
Karta, karta i zysk. Sklep, karta, zysk. Sklep ma plan. Sklep musi iść.
No, tak się rodzą biznesplany właśnie.
Ale nim pójdzie, sklep coś da. Twoja królowa pomogła. Twoja królowa trzyma.
Pozyskano kartę. Ta karta została włączona do twojej armii. Znajdziesz ją w namiocie dowodzenia. Zupa elfio-cebulowa.
Troll obrócił się na pięcie i wybiegł z pieczary w sobie tylko znanym kierunku. Meve miała niejasne przeczucie, <clears throat> że świat jeszcze o nim usłyszy.
I usłyszy. Teraz sobie pracuję w gwincie, sprzedaję beczki z kartami. Coś jeszcze do zgarnięcia jest, tu coś jeszcze. Dobra, chyba mamy wszystko. Dobra, spójrzmy na mapę. To jest chyba to miejsce, w którym powinniśmy być. No, jak najbardziej.
No i tutaj odkrywa się powoli przed nami kawałek nowej e, planszy. Więc spoko.
Spójrzcie na te ostrokoły, machiny wojenne. Ile tego?
Nie rozumiem. Nilfgaard skierował wszystkie swoje siły na Lyrię?
Nie, pani.
Kurczę.
Tylko jedną armię.
Bogowie, miejcie nas w opiece.
Królowa zakleła. Pod Drawogradem aż roiło się od Nilfgaardczyków. Trzy, może nawet cztery bataliony ciężkiej piechoty, a w odwodzie czekali jeszcze kusznicy i kawaleria. Trebusze skruszyły już mury, a tarany rozbiły główną bramę. Innymi słowy, miasto padało.
Miasto padało. Niedobrze, niedobrze.
Jesteśmy bez szans. Nilfgaardczycy mają dwukrotną przewagę liczebną.
W takim razie każdy nasz żołnierz będzie musiał walczyć za dwóch. Lyria!
Ośmieleni odwagą królowej Liryjczycy przypuścili szarżę na pozycję wroga. Przywitał ich grad strzał.
Oho. Jak my to ogarniemy? Bitwa fabularna, zasady specjalne. Nieobowiązkowe. Wyeliminuj dowódcę. Dobrze, rozpocznij walkę. Myślę, że eliminacja dowódcy będzie tutaj kluczowym czynnikiem. Eee... Dobrze, to pójdziemy na punkty. Na punkty, ale musimy też coś chyba atakować. Wzmocnij dziesięć. No ale coś musimy atakować właśnie. Atrapa też się przyda. Wzmocnienie. Dobra, spróbujmy takimi kartami to rozegrać. Chociaż mało atakowania, to tutaj wzmocnienia będziemy mieli spoko.
Naprzód! Wypędzić czarnych z miasta!
Pani, widzę ich dowódcę! Powinniśmy skupić na nim nasze wysiłki.
No skupimy. Co ta karta robi? Zadaj wszystkim wrogom jeden punkt obrażeń. Jeden punkt obrażeń wszystkim wrogom. No dobrze. Zróbmy sobie to tak. Dobrze. Kurczę, znowu ta karta.
Tuwen i Glair!
Może być strasznie ciężko. Wzmocnijmy sobie tą kartę, żeby ona nie padła.
Heil Kercer!
No i rozgrywajmy.
W te żniwa miast żyta czarnych będziem kosić.
Może zadaj, zadajmy im po jeden. Rozwalmy pierwsze to. Bo to nam najbardziej zadaje.
Chęci są, a joście i no młoty cisną.
Aha, kurwa, nie mam Reynarda. Ale zjebałem.
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
No, niby punktacja wygląda dobrze, ale... Ale możemy sobie ściągnąć go kukłą. Dobra. Okej.
Liria!
Ej, czemu nie mogę zadawać dowódcy obrażeń? Niedobrze. Aha, mogę mu w ten sposób da- zadawać obrażenia. Ale stracę. Kurczę. Ciężka sprawa. No i trochę mało kart mamy, nie?
Marnuje się w wojsku. Wystarczy jeden strzał.
Wskaż mi cel.
Dobra, trzeba spasować. No ale on się ulecza cały czas. Nie ma takich... Nie mam takiej karty, żeby zadała mu tyle obrażeń. Pas. No i strasznie mało kart, nie? Musimy coś nadrobić. No ale nie, no teraz jak... Ja pierdzielę. Przegrana, przegrana walka. Stworzymy sobie lekkich piechurów. Zakończ wymianę.
Pani, tam, na horyzoncie! Dostali posiłki.
Fajnie, że dostali posiłki. Mhm.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Dobra.
W kółko to samo. Ja to już nie mam siły.
Koniec.
R i Gloir!
Co jeszcze mamy w zapasie? Reynarda. Mamy Reynarda. Ale Reynarda bym jeszcze nie rozgrywał.
Arbalest, na twój rozkaz.